Tu jeszcze nikogo.
Ach.
Halo, halo,
Ja Boże, co to znowu?
halo, halo.
Halo, halo.
Masz cukier pożyczyć, bo do ciasta potrzebuję.
Nie potrzebujesz.
Masz cukier pożyczyć, bo do ciasta potrzebuję.
Gdzie mam cukra?
Terror.
No, no bo nie mam, no. A skąd miałbym mieć?
Czemu? Ej?
Co?
Co to za ścieżka?
Mm. No to była ścieżka do jakiejś opuszczonej piecarii. Pamiętam.
To idziemy tam. Chodź.
Ale tu pozarastane.
No.
No. E, to tak nie wyglądało.
No. Małpusia?
E, o nie.
Jest tablica klucza?
O nie.
Co?
O mój Boże.
O nie. Tak to nie może być. Poczekaj.
<laughs>
O.
Dobra. Wejdź. O. No nie. Co za złodzieje.
Oj, oj, oj. O Jezu. Pro.
Ło.
Tak dużo to.
No. No ale. No to jest kopia Boniego, Frediego i Chiki.
I, i no. Poczekaj, ja mogę coś zrobić.
O mój Boże.
No to on dostał za swoje, nie?
No ale nawet ukradł plakaty. O, biuro.
No. Zatrudnijmy się w jego biurze.
Ta! Bez kitu. Ale to na potem.
Nie działa.
Kolejny imprezo...
No ja.
Ty, czy to nie jest gitara Spring Bonniego?
No, wszystko tak. Nie, to nie stąd. Tamtego nie może być.
Ja.
No pa, to jest.
Gitara Bonniego.
Tu, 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 tu.
Ej. Ej, ej, ej. Co to jest?
O.
To wygląda mi... Ty, tu jest głowa Fredbeara. Czy to jest... To jest chyba safe room.
No. Hello,
On nawet safe room ukradł.
American waste.
To oznacza, że tam jest jakiś strój sprężynowy. Hmm.
Oh, no, yes, yes, yes.
O, bo już mam wspomnienia z Wietnamu, o Boże.
Oh.
Ech. No to wygląda jeden do jeden, jakby tu Afton leżał.
No.
Czyli nawet to ukradł, no. Pluszaki, no co?
And that he in
Głowa Fredbeara jeszcze.
No.
Ej! Ej!
Hey.
Halo.
Co?
No wypuść mnie stąd!
Co? No dobra, poczekaj.
No.
I no połóż tu.
No.
I no połóż to.
Nie mogę, bo kabel.
To.
No ale wydostań mnie!
Come on,
No otwórz mnie!
Hej, chcecie do mnie, otwórz mnie to wszyscy. A, duchy, duchy.
<laughs> Nie! Co? <laughs> Jaki duch?
O, kto, hej, ktoś, jeden właściciel, a.
Co teraz zrobić? Nie! Wiesz. Zostałem tu.
Gdzie wy jesteście?
O nie!
Gdzie wy jesteście? Gdzie jesteście?
Udaję martwego.
Może tutaj? Mm. Mm. Chyba nikogo nie ma. Tutaj też nikogo nie ma. Hmm. To idę stąd. Żartuję. Co ty tu robisz?
Udaję, że śpię.
O, o, to dobranoc.
Znaczy udaję, że jestem martwy.
To dobranoc. To dobre.
Aaaa!
Ej.
A! Ej!
Stój, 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 stój.
Halo! No mnie Henry tu zamknął, ej, uspokój się. Czemu tu jest safe room?
Nic nie ma, wydaje ci się. Ej.
A! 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 Muszę do biura iść.
Chodź tu.
Szybko, gdzie jest biuro? A! Je!
O.
Jest!
O.
Ej!
A.
Idź sobie stąd.
No. Nie tutaj.
A to ja wyjdę. Głowa Fredbeara nawet. Czy ty byłeś w pizzerii dzisiaj?
Nie, wydaje ci się.
Ja wiem, co mi się wydaje, a co nie.
Nie. Never. Ej.
Ha! A kuku! A kuku!
Ale ty mnie denerwujesz.
A kuku! A kuku!
Ej.
A kuku!
Ej. O nie. O nie.
A kuku! A kuku! A kuku! A kuku!
O nie.
A kuku! A kuku!
O nie. Kurwa. Ty kurwa. Śmierdzący ty. Bierze pan.
Eee. Dobra, uciekam. No Oli, zamknij drzwi. E.
Ej, ej. Ej.
Szybko, system wentylacji działa!
No, chodź.
Nie. M. O kur... Dobra, luz! Luz. Luz. A!
Eee, hej, dobra, już spokojnie.
Już! Idziesz ze mną.
Nie.
Idziesz. Ej!
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Wyszedłem cię na dwa strzały.
Wiem. Eee,
Dobra, jeszcze mu zdjęcie zrobię na policję.
poradzę tam już. Ej, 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 ej. A, wow.
No.
Ty, ty szczur.
<laughs> Żegnam.
Ochrona, zapraszam.
Um, dobra, chcecie tak? Oj. No dobra. No to pora się rozpra... Gdzie? Okej. Gaz. Uciekam. Nie ma mnie. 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 Szybko, szybko spadam stąd. Du, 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 du. Du, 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 du. Muszę zgłosić tego gościa na policję. Bo to już jest masakra. A! No dobra.